Na nartostradach leży kilkanaście centymetrów świeżego, białego puchu. Stoki w Interpolu są wyratrakowane i bardzo dobrze przygotowane. Nie ma też problemu z dojazdem do Karpacza i Zieleńca. Drogi na Dolnym Śląsku są czarne. Na początek wiadomości dla narciarzy i snowboardzistów odwiedzamy strefę w Interpol w Karpaczu. Na stokach tego ośrodka od 45 do 130 cm śniegu. W tej pokrywie jest kilkanaście centymetrów świeżego puchu. W najbliższych godzinach nie ma się co spodziewać opadów. Trasy w karpackim Winterpolu przygotowane są bardzo dobrze. Na termometrach, szczególnie po zmierzchu, bardzo nisko, nawet do minus 10 stopni Celsjusza, w dzień do minus 4. Uwaga na porywiste podmuchy wiatru. Sporo śniegu wciąż na trasach w Interpolu w Zieleńcu. Leży na nich od 50 do 135 cm puchu. Może w najbliższym czasie ponownie padać. Nartostrady są przygotowane bardzo dobrze, nie ma kolejek do wyciągów, a ruch raczej mały. Warto zadbać o ciepłą odzież, bo termometry wskazują od minus 11 do minus 7 stopni Celsjusza.
Sponsorem programu była stacja narciarska Winterpol Karpacz Zieleniec.